Dzień dobry, witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić flaki z boczniaków. Potrzebujemy około pół kilo boczniaków, z sześć skrzydełek z kurczaka, sześć siedem, sól, pieprz, yy, trochę Maggi, mieszanka warzywna, seler, yy, pietruszka, marchewka, por. Ja tutaj mam gotową przyprawę do flaków ze względu na ograniczoną ilość składników, tutaj gdzie jestem, yy, oraz majeranek, trzy, dwa liście laurowe, trzy ziela angielskie i troszkę, dosłownie dwie łyżki oleju do podsmażenia yy, naszych warzyw. No i tak, bierzemy nasze skrzydełka z kurczaka, wrzucamy do garnka, zalewamy dwoma litrami zimnej wody i wstawiamy na gaz do gotowania. Dodajemy jeszcze Maggi i wstawiamy na gaz do gotowania. Wywar nam się gotuje, a my oczyszczamy nasze grzyby. O, te końcówki odkrajamy, resztę kroimy na takie paski. Takie coś ma być z tych grzybów, takie, takie paseczki. Najlepiej jest samemu hodować, czy na balkonie boczniaki, kupić gotową grzybnię. Macie kilka razy na miesiąc boczniaki. Rewelacja, takie świeżutkie boczniaki. Można je na kilka sposobów robić. Ja pokazuję Wam tylko jeden z nich. Zaraz jak to wszystko pokroję, to się włączę z powrotem. Flaczki już mam pokrojone, a jeżeli mamy wszystkie składniki pod ręką, to możemy zrobić bez tej mieszanki do flaków. Wtedy dajemy pół łyżeczki gałki muszkatołowej, łyżeczkę lubczyku i pół łyżeczki suszonego imbiru. No i teraz tak, grzyby pokrojone. Teraz przecedzimy nasz wywar, który nam się ugotował na skrzydełkach. Wywar przecedzamy do miski i skrzydełka na osobno. Mamy nasz wywar gotowy.
Tutaj postawię. I teraz będziemy robili dalszą część. I tak, do garnka wlewamy dosłownie troszkę oliwy. O. I rozgrzewamy ją. No i jak już tam się oliwa rozgrzeje, wrzucamy nasze warzywa i podsmażamy je w garnku. Dorzucamy też ziele angielskie, liść laurowy i lekko podsmażamy, po czym dajemy nasze przyprawy. Niech one się z tym wszystkim podsmażą. I dalej mieszając przyprawiamy, aż uwolni nam się, yy, dalej mieszając przysmażamy, aż uwolni nam się aromat. Jest piękny aromat, więc dajemy nasze grzyby. Wszystko razem wymieszamy. O. I teraz dajemy troszkę wywaru. Przykrywamy przykrywką, zaczynamy dusić około piętnastu do dwudziestu minut. Gdy nasz wywar się poddusi, następnie dolewamy yy, nasze <laughs> warzywa z boczniakiem się podduszą. Dolewamy po prostu naszego rosołu. Doprawiamy nasze flaki solą i pieprzem. Trochę soli, trochę pieprzu, właśnie pieprzu i gotujemy. Chwilę jeszcze. Sprawdzamy na tym etapie, jak smakują. Mają dość intensywny smak. O proszę. Tak wyglądają. Chwilę zagotujemy, wyłączamy i będą gotowe do spożycia. Flaszki się zagotowały. Nalewamy w miseczkę.
I tak wyglądają nasze flaczki po ugotowaniu. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I do następnego. Życzę wam smacznego.